Wiewiórki i bobry, <laughs> dzień dobry, dzień dobry. Kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek z Warszawy, czyli Moja Warszawa, część druga. Zobaczcie, jak wyglądał ten mój spacer po tym moim pięknym, jak się okazało na końcu mieście. Trochę spoiler, no trochę spoiler. Życzę Wam dobrej zabawy. Wow, ale pachnie truskawkami. Pani tutaj się wystawiła, sprzedaje. 10 zł za taki koszyczek, dobra cena. I tak pachnie. Och, dawno tego nie czułem zapachu. No dobra, to jesteśmy już przy samym wejściu do Złotych Tarasów. Wbijam do środka, porozglądam się, co się zmieniło. Może nic. Hard Rock Cafe. Jakby nie było, Siem Reap, choć pięknym miastem jest, to takich galerii handlowych nie ma. Zatem połazić nie zaszkodzi. Nie planuję nic kupować, ale nigdy nie mów nigdy. Złote Tarasy to chyba drugie takie prawdziwe centrum handlowe. Pierwsze to była Galeria Mokotów, którą odwiedzałem dość często. No, nie z własnej woli, jak panowie rozumiecie, o co chodzi. Potem właśnie chyba tutaj te Złote Tarasy. No i była oczywiście Arkadia również. W zależności od tego, z której strony w danym momencie w Warszawie mieszkałem, gdzie było bliżej, to te miejsca były najczęściej odwiedzane. A tam w stronę Żoliborza też było mi dane trochę pomieszkać. Dobrze. No ładnie, prawda, jak centrum handlowe. No tutaj wiele nie zobaczymy, wiele nie ponagrywamy. Zatem będę się stąd zaraz miksował. I lecimy dalej. Mógłbym dostać się na tramwaj tutaj dołem, przejściami podziemnymi, ale nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby oglądać i podziwiać miasto, a nie się przed nim chować. Zatem idę górą. Jak się podchodzi tak bliżej, no to robią większe wrażenie te budynki. Ładne, fajne. Teraz jedziemy w stronę, gdzie mieszkała moja babcia, gdzie ja również swego czasu przez chwilę parę mieszkałem. Miejsce pełne wspomnień. No i miejsce, w którym też bardzo dawno nie byłem. Zapraszam Was serdecznie. To raptem jeden czy dwa przystanki tramwajowe stąd. A zatem rzut beretem. Podjadę jedną stację tylko, rondo MZ. Później się muszę przesiąść, bo on będzie skręcał w stronę do Norblina i dalej na cmentarz Wolski, a ja potrzebuję pojechać dalej prosto. Ale chętnie wysiądę na rondzie MZ, również się rozejrzeć.
Ten pamiętam. Tego nie znam. Tam oczywiście, że tak. Tamten nie pamiętam. Tam nie pamiętam. Trochę się pozmieniało. No cóż, przejdę się teraz na ostatni przystanek tramwajowy. Już nie będę czekał na kolejny. Chociaż jeżdżą jak burza. Ale tutaj coś poszło nie tak. <laughs> Ależ pięknie. No dobra. Czysta przyjemność, ale to właściwie... A pójdźmy górą. Co ja się tak uparłem na to chodzenie pod ziemiami? Fajnie. To centrum całkiem znośne takie. Jedna z rzeczy, która rzuca mi się w oczy od razu, to po prostu szaleństwo rowerzystów, hulajnóg, czyli jednośladów po prostu, elektrycznych, nieelektrycznych. Jeżdżą jak po prostu opętani. Szybko i po prostu człowieka prawie przy odcinku 200 metrów prawie dwa czy trzy razy mnie nie zabili. Oj ludzie. No dobra. Ale fajnie się idzie. Po lewej stronie osiedle za żelazną bramą, a to ulica Grzybowska. I przy ulicy Grzybowskiej, tutaj w szkole podstawowej, która znajduje się zaraz za rogiem, znajdowała się chyba najbardziej rozpoznawalna giełda komputerowa w Polsce. Na pewno największa w Warszawie. No, kiedyś jako dzieciak przyjeżdżałem tutaj po prostu kupować gry, a później tak się losy potoczyły, że dostarczałem tutaj sprzedającym ludziom gry z zachodu, które przywoziłem. Teraz widzę, że tutaj pływalnia jakaś stoi. No, w każdym razie kiedyś tutaj był teren giełdy komputerowej na Grzybowskiej. Piękne czasy, piękne czasy. W ogóle chyba każdy tak ma, że te czasy młodości dobrze się wspomina. I te gry to ten czas spędzony przy tym wszystko, to nie było grafiki praktycznie, to było takie wszystko siermiężne, a jednocześnie tak niesamowite. Człowiek używał wyobraźni. Piękne czasy. Zajrzę tutaj sobie jeszcze za róg, ta szkoła chyba jeszcze jest. No jest szkoła, aczkolwiek to nie na jej terenie, a na terenie tutaj. Teraz zajęte przez tą pływalnię. Najwięcej się działo. No, ale to jeszcze nie jest to miejsce, które chciałem wam pokazać. O proszę, przejście dla pieszych bez świateł. To idealnie się składa. To takie czasy nastąpiły. W Kambodży bym nie ryzykował, poszedłbym dalej do świateł, bo przynajmniej bym wiedział, że przejdę na światła. Bo bez świateł to narażając własne życie. A teraz w Polsce zrobiło się tak, że jak tylko się zbliżam, to wszyscy się zatrzymują i ja mam pierwszeństwo. I jako pieszy bardzo mnie to cieszy. <laughs> Ale jak już siedzę za kierownicą, to trzeba być czujnym jak ważka, powiem wam. No dobra, idziemy dalej.
Gołębie warszawskie. Nie boją się. Trochę tylko. A tu śmieszne takie miejsce. Znaczy śmieszna nazwa. Gruby Josek. Klawe miejsce dla ferajny. No to jak klawe miejsce, to ja sobie później zajrzę. Bo mam dużo czasu. Nie jadłem śniadania, to coś sobie przekąszę. Jak klawe miejsce dla ferajny u grubego Joska. A tutaj było TGI Fridays kiedyś. No ale widzę, że już nie ma. Jest za to grecka restauracja. Fridays był spoko. Fajny bar mieli. I dobre skrzydełka. Prawie jak Milky Way. No ale prawie. A oto ulica Elektoralna. Tam jest Jana Pawła. Na ulicy Elektoralnej mieszkała moja babcia ze strony mamy. I tu również ja mieszkałem przez pewien czas. Pokażę wam parę miejsc, które mi się tutaj dobrze kojarzą i tak z sentymentem i rozrzewnieniem wręcz wspominam. Ładnie. To Atrium Plaza, jeden z pierwszych takich nie wieżowców, ale takich biurowców poważnych, które powstawały tutaj na dzielnicy. Samolot, ładne chmury dzisiaj. Tutaj znajduje się straż pożarna. Tylko nie wiem, czy czynna, czy to jest, czy to kiedyś było po prostu. No zobaczcie, coś jest. Jednostka ratownictwa gaśniczego, czyli jednak coś jest. No tak. Zatem straż pożarna, a tutaj jest restauracja Florian, która istnieje tutaj strasznie długo, strasznie długo. I w tej restauracji właśnie mój brat Maciek miał wesele. Taka ciekawostka. Zobaczcie, tutaj jeździły tędy tramwaje kiedyś, już teraz nie jeżdżą. Widać, tory rozkradli. Żartuję. To takie historyczne, zachowane ku pamięci. Już teraz tramwaje jeżdżą innymi trasami. A tu znajduje się skwer Sybiraków. Zobaczcie, jakie piękne kwiatki kwitną. Jak to uroczo wygląda. W Siem Reap mieliśmy podobne, ukwiecone, ale to były sztuczne kwiaty, a tutaj prawdziwe. To chyba tulipany takie śliczne, kolorowe. A teraz jestem przed wejściem do kościoła. Przyznam się wam szczerze, że nie pamiętam, pod jakim wezwaniem. Trochę obciach. W każdym razie w tym oto kościele moi rodzice brali ślub. Tu po tych schodach schodzili, a bliscy i znajomi ryżem ich obrzucali. Taka historia. Nieźle, co?
Parę lat już minęło. Jeszcze mnie nie było na świecie. W planach mnie nie było jeszcze. Proszę, jakich później zaskoczyłem. No a ja dalej sobie elektoralną. No to już właściwie elektoralna się kończy tutaj i tu zaczyna się chłodna. I powiem wam, że da się to odczuć od razu. Zmiana klimatu. Jakieś ogródki fajne. No to sobie przejdę kawałeczek jeszcze. Proszę bardzo, im bliżej Jana Pawła, tym robi się bardziej ciekawie. Tu na przykład jest bar mleczny, który nazywa się Jakby Luksusowo. Czynny od 8 do 20. A tutaj był chyba bar mleczny, ale w tym momencie jest odzież używana. Princeska. To nie będę tam szedł. Pójdę gdzie indziej. Tu przejdę między samochodami. Trochę nieelegancko, ale w sumie jest zielone. Bo ja teraz idę na drugą stronę. Pokazać wam to miejsce, które również wspominam z rozrzewnieniem. A tak swoją drogą, panorama z tej strony Warszawy. Tam na górze byłem, w Pałacu Kultury. Dopiero co. No fajnie to wygląda, ładnie. Rzeczywiście w samym centrum się mieszkało. Ma to swoje plusy, ale ma też minusy. A cóż to za miejsce? Ja dobrze nie pamiętam. Nie, to nieprawda, pamiętam to bardzo dobrze. Hala Mirowska. Hala Mirowska. Robiła zawsze na mnie ogromne wrażenie, jak chodziłem tutaj za dzieciaka. Z dziadkiem często żeśmy chodzili sobie właśnie na Starówkę. Często właśnie tędy. I tutaj już widzę, że są odremontowane, ale te ściany, bo tutaj zobaczcie Państwo. Miejsce uświęcone, które Polaków poległy za wolność ojczyzny 7-8 sierpnia 1944 w Halach Mirowskich hitlerowcy rozstrzelali 510 Polaków. I tutaj na murach Hali Mirowskiej były ślady po kulach. To jeszcze za dziecka pamiętam. Teraz widzę, że to wszystko odremontowane i już nie ma tych jakże dobitnych i no, takich miażdżących serce pamiątek. No dobra, ale jak wygląda sama Hala Mirowska? Zaraz zobaczymy. Zapewne się mocno zmieniła. Natomiast bardziej niż sama Hala Mirowska interesuje mnie to, co jest za halą, bo to tam właśnie robiło się głównie zakupy. I to jeszcze później już jak byłem, już prowadziłem lokale gastronomiczne tutaj, to często tu się przyjeżdżał, bo tu najlepsze można było zrobić deale na warzywa. O, to jest. Proszę bardzo. Och, coś mam wrażenie, że chyba nie wygrałem wczoraj w lotto. Nie sprawdziłem, ale sądząc po kolejce jest kumulacja 3 banki, czyli nie trafiłem. Trudno. Życie. Jak gdzieś trafi mi się jeszcze jeden jakiś punkt lotto, to kupię jeszcze. No to co? To ja wjadę. Tak dziwnie, bo z lewej strony do góry, a z prawej na dół. Zazwyczaj chyba odwrotnie jest.
O, kantor, dobrze się składa, jak mają dobry kurs. Trochę muszę wymienić, bo mam sporo złotówek, a już mi nie będą potrzebne. Sobie na dolary cyknę. Czuć taki powiew historii. Poprawki krawieckie. O, tu zobaczcie, jakie będzie piękne ujęcie. No i to się nazywa dobrze zaopatrzony supersam. Ale czad. Księgarnia tania książka. No to pójdę, skusili mnie. Sklep Mały Meksyk. Co tam jeszcze? Wyrabianie kluczy, naprawa obuwia, fryzjer, strzyżenie damskie, męskie, dziecięce. Powinienem? Nie, już widzę, że nie. Nie tu, w ogóle powinienem. <laughs> To wiem. No dobra. Sprawdźmy te kursy. Hala Mirowska. Dom handlowy Hala Mirowska. A teraz chodźmy za halę. Patrzmy, co teraz się dzieje. Jeszcze tylko taka ciekawostka, że kurs tutaj dolara różnił się od kursu dolara. Nie, zamknięty słów, dobra, bo jeszcze będziemy się denerwować. Różnica w cenie wczoraj tam u mnie w miasteczku, a tutaj dzisiaj na jednym dolarze 23 grosze. To jest olbrzymia różnica. Olbrzymia różnica. No dobrze. Na szczęście tu na korzyść, prawda? Więc dobry deal zrobimy. Sklep azjatycki, delikatesy azjatyckie. No po co? No przecież zaraz będę, ale to z ciekawości zobaczę, co jest. Dzień dobry.
Rẻ mày chả có thì nhỉ, có mấy đồng kia có đâu mà chả
O, są te same sosy sojowe.
bảo cái không muốn tao lấy
Jest sos ostrygowy, ten sam, który używamy w Kambodży.
bốn mấy
Tutaj te same.
không rẻ được nữa đâu.
O, same syropy. Ja cię kręcę. Wszystko z naszego regionu ściągane. Ale mistrz świata. Nawet zupki te same.
Đi xong vài nữa già già
No, dziewczyny jedzą czasami, jak jedzą, to u nas to właśnie te, mama, tylko że inny smak.
chả đi đâu, chẳng biết làm sao mà người trẻ chưa bảo hiểm mất tiền đó.
Ale mistrz świata. No tak.
Nó tính là cái đổi cái liều liều với lại liều
Och ty, to kolendra jest ta.
các ông bà già
Normalnie można zioła kupić.
ông bà già đi mới bực mình.
Te, z których się używa w kuchni kambodżańskiej. Normalnie są tutaj świeże zioła.
Trên lòng đấy có khi
Ale bomba.
nhờ được bục quyền có bằng này đâu mà đòi lái phải bằng
Superancko. Dziękuję.
chứ không có bằng lái xe được.
Wow, ale mistrz świata.
<laughs> Jeszcze kierunek kolejki do tego. O co tu chodzi? To też dobrze pamiętam. Z boku tutaj tego samu, o tam jest ten sam. O tam, bo to jest kiosk, ale tam jest ten sam. A tutaj jest takie sklep cukiernia z różnego rodzaju ciastami. To babcia również kupowała czasami. Pyszne te serniki mają, naprawdę rewelacyjne. Takie klasyczne, tradycyjne. Ale jest w czym wybierać, nie tylko serniki. Ło, eklerki. No to zawsze WZ też górowała. Są, WZ, jaka klasyka. Ja pierdziu, ale numer. Yummy, yummy, yummy. Gdyby nie to, że nie jem słodyczy, to bomba naprawdę. Kaloryczna. Wychodzę właśnie z hali Mirowskiej i tutaj, o, hałasują nam. Tutaj tak naprawdę można kupić pełno bardzo fajnych i wartościowych produktów. I warzywa, i owoce, ale to jest tak naprawdę pełen miszmasz wszystkiego. Natomiast tutaj, w tym miejscu, na rogu, tu gdzie teraz jest ten sklepik, to było chyba ostatnie jeszcze miejsce w Warszawie, gdzie był tak zwany kiosk z piwem, czyli pijania piwa po prostu. Tu na rogu, na zewnątrz były takie blaciki, że można było się oprzeć. Nie pamiętam, czy był nawet nie jakiś taki wysoki stolik, z jeden nie był. W środku tak samo przy szybie, w kontuarze były takie właśnie półeczki. I tutaj normalnie z kufelka pani nalewała i można było się napić piwka. I tutaj takie towarzystwo, wiecie, za żelazną bramą, tutaj takie, no, Mirów taki się zbierał, starszy. Miejsce niesamowicie kultowe. Już chyba ostatni, niedawno nie byłem też bardzo, no już mi się nie uda pewnie dzisiaj, ale pamiętam, że jeszcze taki podobny klimat troszeczkę panował na wyścigach konnych na Służewcu. To jeszcze tak trochę było zbliżone do tego, co tutaj było. No dobra, już jak jestem, to przejdę się kawałeczek. Popatrzymy sobie. Proszę, granat 5 zł, cytryny 7, pomarańcze 5 zł, to po taniości wszystko. Banany po czwórce to dolar, no to już no, normalnie, uczciwie. Maliny są, jest, kochane, 14 zł za maliny. Mango, jak u mnie, tylko mniejsze. Truskawka, borówka, czad. Na kilogramy już truskawki są. 10 zł za kilogram. Ale z Grecji. Gdzieś tutaj, nie pamiętam dokładnie w którym miejscu, był pan, który sprzedawał właśnie takie przyprawy wschodnie. I tutaj jak się na przykład gotowało potrawy, nazwijmy to sobie chińskie, czyli azjatyckie po prostu, to właśnie tutaj można było przyjechać i kupić u niego wszystko. Imbir świeży, galangal, różnego rodzaju właśnie zioła. Ale gdzie to dokładnie było, to nie pamiętam już. Jakoś tak po tej stronie. No och, tak jakoś chyba, tak jak tam teraz. O, teraz zobaczyłem, pani ma stoisko i sobie przypomniałem, że miałem pójść do tej księgarni, choroba. Hali Mirowskiej. Nie wiem, czy jeszcze wrócę. A tutaj zdaje się, że była hala sportowa i tutaj można było boks trenować.
Hala Gwardii. I tutaj właśnie była sala do treningów bokserskich. Ale no, wygląda na to, że chyba już nie jest czynna. Przejdę kawałek jeszcze, zobaczę, może z boku tam się da wejść. Nieźle. Ta hala nie była odnawiana chyba, ale nie sądzę, żeby te dziury, które tutaj są, były <laughs> dziurami po kulach. Raczej na pewno nie. Ale wygląda na to, że część hali jest zamknięta, ale tam, gdzie była sekcja bokserska, może będzie otwarte. No nie, tymczasowo zamknięte. Także tutaj nic więcej nie zobaczyłem, nie zajrzyłem do środka. Ale to właśnie tutaj, z tego co pamiętam, wchodziło się na sekcję bokserską. Chociaż sam nie trenowałem nigdy tutaj boksu. Ale jakoś tak się składało, że parę razy tutaj byłem przy różnych okazjach. Fajnie, fajnie, bardzo ładnie. Chyba nie zdradzę zbyt wiele, jak powiem, że tutaj na Elektoralnej mieszkałem kiedyś z moją córką, już po rozwodzie. I tu mieszkaliśmy. Także tutaj w Hali Mirowskiej bywaliśmy <laughs> dość często. A znacznie częściej niż w Hali Mirowskiej bywaliśmy obok niej. Tu jest taki park przepiękny. Park ze starodrzewiem, park zielony, park cichy i spokojny. I park z placem zabaw dla dzieci. Zaraz tutaj zajrzę. Jeszcze Państwu pokazać. Tutaj jeszcze jest wyjście z Hali Mirowskiej, a tutaj zaczyna się właśnie ten rzeczony plac zabaw. Ich tu jest kilka tak naprawdę, ale takie mniejsze. Tam był jakiś, a większy był tam chyba. Zajrzę, czy to jest cały czas. Tak, to samo ta rura. Mam gdzieś to nagranie, jak ona zjeżdża z tej rury i tak na pupę upada. <laughs> Ja cię kręcę, to wszystko jest jeszcze. Ale czad. Kasztany. Kochany, ach kochany, z nieba lecą jak dawniej kasztany. Pięknie. Jakby Adaś był tutaj ze mną, to byśmy se w parku piwko zrobili. Ale nie ma Adasia, a samemu nie wypada. No jest ten plac zabaw, jest. Rzeczywiście, nie jest nadzwyczajny, ale w tamtym czasie no moja córa się bawiła doskonale tutaj. Idę do tej rury, bo to ją zapamiętałem właśnie najbardziej, to najbardziej charakterystyczny element tego całego placu zabaw. <laughs> No pamiętam jak dziś, słowo wam daję. No a to było, ja wiem, ze 12 lat temu na pewno. No. <laughs> Ale superancko. Matko jedyna.
Musiałem się rozłączyć na chwilę, bo przyznam się wam, że trochę mi się oko zawilgotniało. Niesamowite jest to, że tyle lat mieszkając w tym mieście, nie jest to małe miasteczko, jakby nie było, a jednak właściwie na każdym kroku są gdzieś wspomnienia. Jakbym tak szedł z kimś i opowiadał, to jestem w stanie opowiedzieć praktycznie każdym kawałku. Wszędzie coś się działo, wszędzie coś się, jakieś piętno odcisnęło. Gdzieś skoro zostaje to w głowie, super to jest, naprawdę kapitalna sprawa. Podoba mi się bardzo. A tu zobaczcie, mam zaszczyt pozować wspólnie z panem Feliksem. Pan Felix Stam, tak zwany Papa. Felix Papa Stam. Stanę sobie tak. Panie Feliksie, żółwik. Właśnie Gwardia Warszawa. Fajne jest to, że pomimo upływu lat władze miasta nie decydują się na usuwanie tutaj tych starszych ludzi, którzy sobie tu handlują jakimiś drobiazgami, pierdółkami i że jest na to ciche przyzwolenie. Tak jak właśnie pani ma jakieś parę jajek, jakąś marchewkę,
Aby bzik poszedł.
jakieś kwiatki. Tak zawsze było i było nawet więcej. I jak żeśmy kupowali z córą tutaj jakieś rzeczy, to zawsze na przykład właśnie jajka, czy jak potrzebowałem kupić kwiatki, <laughs> jakoś tak się składało, że wtedy dużo kwiatów kupowałem. <laughs> Teraz sobie zdałem sprawę z tego. To jeszcze pan tam na trąbce daje. Nie mogę. O Jezu, bez. Już jest? To żeśmy właśnie kupowali od takich pań tutaj. O matko. U, taki bukiecik, dwie dyszki, jest znak czasów. W ogóle po kwiaty to się właśnie pod Halę Mirowską jeździło zawsze. Tutaj był duży wybór świeżych, ciętych kwiatów. Czerwone światło mnie przyłapało. Tam zatrzymałem się, żeby panu wrzucić jakiegoś miedziaka za grę na trąbce. <laughs> I muszę poczekać. Tak między wódką a zakąską. Z jednej strony tną mnie tramwaje, a z drugiej samochody. W tym miejscu przerwę ten odcinek. Przepraszam was, że zmuszam was do oglądania tylu wspomnień z tej Warszawy. Obiecuję, że jutro na 99% chyba tak <laughs> będzie ostatni odcinek. Będzie ostatni odcinek z Warszawy. W jutrzejszym odcinku między innymi odwiedzam Muzeum PRL-u. Będę również jechał na spotkanie z córką i, moi drodzy, wpadnę na zombie w centrum Warszawy. To nie jest żart.
To wszystko między innymi. Dzieje się znacznie więcej. Ten trzeci odcinek chyba najwięcej się będzie działo spośród tych 3 dni, 3 odcinków wspomnieniowych z Warszawy, mojej Warszawy. Kochani, za obejrzenie dzisiejszego odcinka bardzo Wam dziękuję. Sprawdzam sytuację jeszcze od razu, pozwólcie na gorąco, jak wygląda sytuacja z subskrypcjami, bo niewykluczone, że już właśnie w jutrzejszym odcinku, choć tego pewnie nie zrobię, bo będzie skład, pozwalam sobie sprawdzić. No brakuje tak cały czas, waha się około 10, dosłownie 10 subskrypcji. Także jesteśmy na samym finale. Być może właśnie to jutro będzie można oznajmić. Kochani, przekroczyliśmy 3 dychy, ale jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zachęcam do łapek w górę, jeżeli się podobało. Komentujcie, piszcie, jeżeli macie jakieś wspomnienia związane z tymi miejscami, jeżeli macie podobne wspomnienia z innymi miastami, z innymi miejscami z waszej młodości, również dajcie znać. No i zachęcam do subskrypcji oczywiście. Zróbmy te 3 dychy, zróbmy te 3 dychy. No niby majówka już trwa, ale to idealny moment właśnie na to, żeby cieszyć się również z takiej małej rzeczy. Pięknie Wam dziękuję. Życzę Wam wspaniałego dnia. W ogóle majówki kapitalnie udanej. Dużo słońca, dużo ciepła, dużo grillowania, dużo wolnego czasu spędzanego z ludźmi, z którymi ten czas spędzać chcecie. Do zobaczenia. Cześć.